Boże, taki dwupłatowiec leci sprzed II wojny światowej. Niezmordowanie króluje nad budapesztańskim niebem. Gimnazjum Saint Margarite. No daleko się wybiłem. Wybiłem się daleko w jakąś dzielnię nieznaną w wyniku zakupu siedmiodniowego biletu. 7 day ticket. Zobaczymy, jakie to przyniesie owoce. Lokale gastronomiczne pozamykane. Tylko te azjatyckie są czynne. No nieciekawie, nieciekawie to wygląda. Grupka młodzieży piwko sobie popija pod Lidlem. Tu jaki ciekawy budynek. Z cegły, klinkierówki, elewacja. Aż dziw, że uczulenie mnie nie bierze, bo aleja lipowa jakaś. Mnóstwo tych pyłków. Tu po środku takiego placu jest jakaś knajpa. Zobaczymy, co oferuje ten lokal gastronomiczny. Fajny taki koniec linii tramwajowej. Tam jakiś tourist information. Na nic się zda, ponieważ nic nie działa nawet. No nie ukrywam, że lubię sobie pojechać takim sightseeing tour, takim autobusem. Ale nie ma takiej możliwości, bo nie funkcjonuje z powodu epidemii COVID-19. Więc można jeździć jedynie komunikacją miejską, co czynię. Kupiłem sobie bilet siedmiodniowy za niecałe 5000, czyli no co, 70 zł, 60 parę złotych, 60 złotych. Siedmiodniowy bilet. Źle to przeliczyłem, myślałem, że 7 dni, a zostało mi 5 tylko. No ale ciekawa secesyjna elewacja. Hełmy takie charakterystyczne mają. Okrągłe. Temperatura myślę, że około 28 stopni. Hulajnogi Lime, taki jak u nas. Całkiem przyjemnie, wiaterek. O, coś w stylu London Eye'u. Ale nie kręci się, czy się kręci? No tak jak już mówiłem na poprzednim filmie o Gwiezdne Wojny, że język węgierski jest łatwy, tylko trzeba chcieć się uczyć. Może jakieś albumy są fajne.
Tu bardzo ciekawa elewacja. Wyjąłem słuchawki z tego, bardzo zakrzywiona elewacja, łącznie z balkonem. Nie chciałbym osobiście tego inwentaryzować, takiego budynku. Już sobie wyobrażam te ściany w środku, wszystko. Żadnego kątu prostego. No, to co mówiłem, to ta firma City Sightseeing. No nie wstydzę się, lubię ją. Po prostu ją lubię, a tu o, proszę. Dupa, blada, COVID-19. Rozpierdolone wszystko. No w każdym razie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Można sobie pochodzić. Pierwszy nabytek to było zakup 50 tysięcy forintów dzisiaj rano, żeby mnie było stać na zwiedzanie tego pięknego miasta obfitego w secesyjne, piękne kamienice. Co tu można przekąsić? Kanapeczki. Kanapeczki z serem pleśniowym, z tuńczykiem, z kawiorem czarnym. Zajebiste. 388 forintów, czyli 4 zł 20 groszy. No ale nie skorzystam, bo piwa nie ma. Wejście do metra takie fajne w ceramice. No bogato, bogato zdobiona elewacja, boniowana, kurde. Nie to co u nas Biuro Odbudowy Stolicy wszystko wzięli z kuli. Co zostało. Nienawidzę ich za to, nienawidzę. Cierpię z tego powodu każdego dnia właściwie. Że Warszawy nie odbudowano. No już nie czepiam się. Można było nie odbudować w 100%, ale boli mnie to, po prostu mnie to boli, boli. Autobus linii 72, fajną ma trasę przez całe centrum. Do takiego ogrodu jedzie. Co ciekawe, nie wiem, co to jest, elektryczny jakiś autobus, ale jak zatrzymuje się na światłach, to gaśnie, całkowita cisza się robi. Zupełnie nie jestem do tego przyzwyczajony. Tu jest fajny park z takim jeziorkiem. No tu wejście do ogrodu zoologicznego. Też charakterystyczne. Secesyjne. Tu kurde wieża sułtana Sulejmana jakaś, niestety nie udało mi się jej sfotografować. Nagi cirkus.
I zupełna zmiana sytuacji. Gdzieś mnie wywiozło na daleką dzielnicę od centrum. Ale też jest ciekawie. Zieleni więcej. No i z powrotem w centrum. Piękny jest ten most. Po prostu jest piękny. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim, no wiadomo, tak, to ta cała pandemia histeryczna, żeby nie było ludzi, żeby nie było turystów, nie było pijanych anglosasów. Puste miasto, po prostu no, przeraża mnie to trochę. Ja to lubię gwar, lubię tych zjebów z Wielkiej Brytanii, ze Szwecji, ale to nic. Uregulowana rzeka, jak w każdym europejskim mieście. A my, warszawiacy, jesteśmy dumni z tego, że mamy nieuregulowaną rzekę, że możemy sobie parawan postawić na środku plaży w centrum miasta. I właśnie z tego jesteśmy dumni. Wow. No nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Nie spodziewałem się takiego frontu. Hűvonter. No, trzeba przyznać, że jeśli chodzi o przystanki tramwajowe, to znają się na robocie.